Witam Was bardzo serdecznie, ja jestem Rycu, to jest kolejny Co jest Rycu. Zachęcam, zapraszam do luknięcia w linki w opisie, look to description below, linki macie, więc nie zaglądajcie. Oczywiście oczy zwisajcie, pamiętajcie także o komentarzach. Dzisiaj przy końcu postaram się powiedzieć, jaki będzie serduszkowany, więc zapraszam na kolejny vlog. No hej, u was też przeszły burze i te wszystkie jakieś tam trąby, nie wiadomo co, pospadały drzewa, o matko, no tragedia, no po prostu ludzka tragedia się, no ja wiem, że ja to mówię z uśmiechem, bo no, nie, no niestety mnie to wszystko ominęło, ale naprawdę niektórym ludziom się stała absolutna tragedia i tutaj trzeba być poważny. Bądź nie, w zależności od tego, jak do tego podchodzicie. By the way, dzisiaj jest vlog dotyczący bardzo ciekawego aspektu naszego życia, czyli na drogi, różne drogi naszego życia. Można zamknąć ten vlog w zasadzie w tych słowach, że jakie drogi wybieramy, potem w przyszłości taki w zasadzie taki cel dostajemy, tak? Że w zasadzie w dzisiejszym świecie nie jest ważny cel, ważna jest sama droga. I często ludzie zapominają o tym celu, ale dzisiaj tylko i wyłącznie o naszych drogach, o naszym tym przejściu z jednego punktu do drugiego punktu, etc., etc. Zacznijmy od tego, że ten vlog został troszeczkę zainspirowany vlogiem, który dostałem, znaczy TikTokiem, którego dostałem od Bartiego, dzięki bro, gdzie właśnie była parada wspaniałych i kolorowych ludzi, którzy jeden był niebinarny, a drugi był fluidobinarny. Ja wiem, że to w wielu, wielu uszach brzmi jak magiczna mantra i brzmi jak nie wiadomo jakie wspaniałe rzeczy, ale powiem wam, jak ja usłyszałem te dwie osoby, ślimaki w zasadzie, bo żaden nie miał płci, to Te łone, nie, to jest, no w zasadzie to nie byli ani oni, ani one, tylko łone. Łono. To takie pomiędzy, wiecie, chłopakiem a kobietą, a jedno z nich to w ogóle to było fluido, że czasami jest chłopakiem, czasami jest dziewczyną, w zależności od tego, jaki haszysz tam sobie, no wiecie o co chodzi, wiecie o co chodzi. Ja się z tego śmieję, dla mnie to jest bardzo śmieszne i będę zawsze mówił, że to jest śmieszne, ale to jest niestety tragiczne. To bardzo tragiczne, bo bardzo szkoda tych ludzi. Są to ludzie poranieni, pogubieni. Ich droga życiowa polega na tym, żeby udowadniać wszystkim, że to, co oni, czym się oni kierują, to jest najfajniejsza rzecz na świecie. Tylko że kamerzysta, bardzo, bardzo akceptuję cię, kamerzysto, który tam był i który pokazał na jednej z tych osób kolczatkę, jak u psa, a u drugiego pentagram. Gratuluję, bo właśnie pokazałeś, jak oni bardzo w zasadzie kłamią. Mówiąc, że są absolutnie poza wiarą i poza jakimkolwiek, można powiedzieć, podejściem wierzącym. Ta jedna z tych osób po prostu jest uległa. Kolczatka też czasami oprócz uległości oznacza różne dewiacje, począwszy właśnie od masochizmu, a skończywszy na, nie wiem, po prostu zoofilii. No, może przesadzam, ale tak to wyglądało. A drugi miał pentagram, więc albo był satanistą, albo wierzył w jakieś słowiańskie rzeczy, bądź po prostu inne. Inne. Nie okłamujmy się, tego jest pełno związanych z pentagramami. I czy biały, i czy czarny, to jest bez totalnego według mnie. On miał akurat biały, ale to jest takie what the fuck ogólnie. A jeżeli chodzi o biały, to bardzo ciekawą historię miałem, ponieważ na jednym z kościołów w Hiszpanii znaleźliśmy biały pentagram.
Nie wiem, kto designował ten kościół, ale gościu za dużo. Za dużo chyba wypiłeś. Dobra, wracając. Nasze drogi prowadzą nas ku różnym, różnym, różnym wnioskom, różnym, różnym po prostu światopoglądom i często wychodzi na to, że ludzie, których nie lubiliśmy, których nie szanowaliśmy, z czasem mają rację. Jedną z tych racji, no można powiedzieć, że mają póki co cały czas u siebie katole. Katole mimo wszystko bardzo już pogubieni i tak dalej, ale no jedną z tych racji, że trzeba wszystko mieć w Bogu i tak dalej, no to jest akurat bardzo, bardzo, bardzo prawidłowe, ponieważ jeżeli jesteś poza Bogiem, jeżeli nie wierzysz w Boga, możesz nawet olać Kościół, możesz olać tą całą instytucję, to jest w zasadzie mało ważne według mnie. Instytucja mało ważna, ale jeżeli wierzysz w Boga, do Niego prowadzisz swoje modlitwy, swoje myśli, swoje jakieś tam przemyślenia, to jest według mnie super. Jeżeli w Nim masz nadzieję i do Niego wszystkie swoje prośby, swoje lęki, swoje tak zwane sukcesy prowadzisz, to według mnie jesteś dużo bliżej ludzi, którzy siadają w pierwszych rzędach kościoła z takimi rączkami i udają, że się modlą. Jesteś dużo według mnie bliżej, bo bardzo często jest tak, że ludzie, którzy tak robią, zupełnie nie wiedzą, co robią. Oni po prostu tam siedzą, bo gumisiowa tradycja, bo babcia, bo dziadek, bo mama, bo tata, bo po prostu mnie zjedzą na wiosce, jak nie będę wyglądał tak. To jest bardzo smutne, że oficjalnie nasza Polska jest niby katolicka, ale tak naprawdę to nie jest. Nie, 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 nie jest. Jeżeli ktoś mówi, że Polska jest katolicka, no to troszeczkę, troszeczkę nie. Jest tradycjonalistycznie katolicka, czyli z tradycji, z dziada, pradziada, babki, prababki, wiecie, o co chodzi. Natomiast samo przez się już dawno Polacy przestali być katolami, już dawno przestali być tymi stricte ludźmi, którzy wierzą Po pierwsze Bogu, a po drugie wierzą instytucji. Ja sam też nie wierzę do końca instytucji, jednakże Bóg sam stworzył tą instytucję, więc dla mnie droga jest tylko jedna. No niestety muszę akceptować Kościół, no i niestety muszę po prostu być w nim, ponieważ to jest nie pomysł ludzki, tylko pomysł boski. I tutaj można powiedzieć, że to jest jedyna droga póki co, co daje mi szczęście. Jeszcze nie znalazłem drugiej drogi, która jakakolwiek by była, dawałaby mi szczęście. Chociaż masaże też są super, ale no nie okłamujmy się, to jest w zasadzie tylko fascynacja, to jest tylko praca, to jest tylko jakieś tam zainteresowanie, które staram się coraz bardziej i coraz bardziej uskuteczniać. Natomiast jeżeli chodzi o końcową taką stwierdzenie, przez całe życie szukamy naszej drogi, naszego właśnie takiego miejsca w czasie, którym moglibyśmy iść. Ja przez całe życie nie szukałem tej drogi. Przyznam się bez bicia, nigdy nie szukałem drogi. Jak byłem dzieciakiem, marzyłem, żeby kimś tam zostać, ale nigdy do tego nie dążyłem. Coś tam chciałem osiągnąć w życiu, ale nigdy do tego tak naprawdę nie chciałem w zasadzie dążyć. Jedyną rzeczą, która udała się zrobić i do której dążyłem, był masaż. To była jedyna rzecz w moim życiu, która tak mnie pochłonęła i tak mnie jakby w zasadzie tak zafascynowała, że droga ku ostatecznemu egzaminowi była dla mnie wspaniałą przygodą, jedną z wspanialszych w moim życiu. I mogę powiedzieć dzisiaj, że ten moment w życiu był według mnie moim ulubionym momentem życia i powtarzałbym go w kółko. W kółko i w kółko cały czas bym zaczynał tą szkołę. Pierw nie wierzył w siebie i potem po miesiącu stwierdził, że to jest właśnie to, co chcę robić w życiu. Niesamowita historia, jak różne drogi prowadzą nas ku różnym rzeczom. I nieczęsto okazuje się, że te rzeczy są bardzo często troszeczkę inne, niż byśmy na początku przyjmowali. Okej. Co jeszcze chciałem powiedzieć? Tak. Szkoda mi ludzi, którzy właśnie uważają, że seksualnością i byciem tak zwanym wyzwolonym seksualnym, tak zwanym woke, jest bycie najlepszym człowiekiem na świecie, bo niektórzy tak uważają, że wyzwolenie seksualne to jest właśnie to, co jest najlepsze. A ja powiem wam nie, no nie. Zostaliście oszukani. Tak jak w pandemii ludzie zostali oszukani, tak wy zostaliście oszukani, że bycie wyzwolonym seksualnie jest bycie wyzwolonym ogólnie. To nie jest prawda. Nie jest prawda. Dobra. Dzisiaj krótszy vlog z wielu powodów. Jednym z nich jest to, że właśnie lecę do pracy. Za godzinę już będę jechał do pracy, więc po prostu mam nadzieję, że to się w miarę szybko zrenderuje. Więc nie bądź jak fajka, zostaw pod tym filmem lajka, nie bądź jak Kuba, nie masz suba, daj suba. Like, subscribe and see ya next time.